Ale pojechał? Siemanko, ja jestem Mały, a to jest kanał Enduro Koszalin. Ja tylko tak kilka słów, nie będzie to żaden filmik z wypadu, ani <clears throat> z żadnego przelotu, nic. Po prostu chciałem powiedzieć, co się dzieje. Kanał jest nowy, miało być dużo nowych filmów z wypadów i tak dalej, żeby to jakoś się rozkręciło. No ale cóż, do rzeczy. Więc tak, Yamaha kaput, X-Motos kaput, zostałem sam. Póki co, jak na razie, Yamaha chyba zreanimowana, X-Motos będzie możliwe, że za jakiś tydzień. Więc może wtedy pojawią się jakieś filmy, jeśli jeszcze pozwoli pogoda i oczywiście jeśli nic nie wydarzy się po drodze. Póki co to co zapraszam do subskrypcji i zostawiania łapek w górę. No i tyle. Myśleliśmy, że będzie to ciekawiej, szybciej się jakoś rozwijać, no ale niestety pewnych rzeczy się nie przewidzi. Trzymajcie się. Elo. No i oczywiście jeśli chcesz, to możesz zostać do końca tego filmu, popatrzeć po prostu jak jadę. I nic więcej. Ale że jestem zajebisty nawet w samym jechaniu, więc polecam zostać do końca. Świrowałem teraz, trzymajcie się, piona. Ale do końca zostać i tak możecie. Albo nie zostajcie jak chcecie. Albo zostańcie, w sumie to jakbyście zostali i kliknęli łapkę w górę czy coś, to poprawicie nam jakiekolwiek zasięgi i zmotywujecie do robienia szybciej, częściej, więcej filmów już jakichś bardziej ciekawych. No i po raz trzeci, trzymajcie się.
Naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości, miłości, miłości.
Źle umeblowany kwadrat, tam słuchała rapu. Dużo machów, kumpeli wokół, mało czasu. Trochę długów u chłopaków, częsty hajsu brak. Facet jej nie zadowalał, ale samej strach była z nim. Jak popiła z nim, to spała z nim. Mało tam się u nich działo, wiesz, leniwe dni, żałość. No przynajmniej tak mówiła mi. Nauczony by nie wierzyć, nie wierzyłem, trochę kpiłem z nich. Młode dziewczę pogubione w życiu dziś. Żadna blać, żadna z nią, żadna z głupich siks. Z ciałem, które wciąż krzyczało weź mnie. Choć pół miasta podbijało, ona ciągle wiernie, godnie. Czas spędzało nam się nazbyt dobrze.
Lubię wódkę i zakąskę, lecz nie kroczyć środkiem. E, e, więc odbiłem, by nie zepsuć nic. Czasem trochę o niej myślę, ale raczej w kit.
Powiedzieć to, nim uwierzysz, że nie warto mówić kocham. Spróbuj uczynić gest, nim uwierzysz, że nic nie warto robić.
Wybrałem ją z tłumu, mijając jej ekipę w kinie. Kilka miesięcy zanim poznałem jej imię, czułem jej zapach tak intensywnie, jakby stała przy mnie. Więc nie dziw się, że nie wiem, o co chodziło w tym filmie. Emanowała namiętnością skroploną winem. Wiem, że pachniała jak Paryż, choć nigdy tam nie byłem. Wciąż patrzyłem na nią, żeby przed zakończeniem ukraść jej choćby jedno krótkie spojrzenie. Ona co jakiś czas rozglądała się na boki, jakby czuła, że tu jestem i chciała mnie wytropić. Ja z ciemności wyławiałem jej profil, zanim znów spojrzy w ekran i ponownie swój wzrok w nim utopi. Wtedy nie miałem pojęcia, że to dopiero prolog do znajomości intensywnej, prawie tak jak kolor jej paznokci, które widziałem, kiedy dłonią raz na jakiś czas obejmowała kubek z kolą.
Spróbuj powiedzieć to, nim uwierzysz, że nie warto mówić kocham. Spróbuj uczynić gest, nim uwierzysz, że nic nie warto robić.
Tylko ty znasz mnie lepiej niż inni razem wzięci. Chcę spędzić z tobą życie, lecz tobie brakuje chęci. I tylko ty sprawiłaś, że trzymałem życie w dłoniach, jak gdyby wszystkie piosenki o miłości były o nas. Tylko ty. Chciałbym znowu budzić się przy tobie, tej jedynej z tych siedmiu miliardów ludzi na tym globie. Chcę w twoje serce trafiać, ciągle wierzę i się staram. Tylko ty na fotografiach się tak szczerze uśmiechałaś. Tylko ty chciałaś stać ze mną na wieżowcu w nocy.